Witam Was serdecznie na moim kanale Ezo Tarot. Dziś, kochani, czytanie zatytułowane Bratnia Dusza, czyli Wasza relacja, Wasze serce i dusze chcą być razem, tak? Zobaczymy, jakie tutaj będą przeszkody, jakie podjąć kroki, żeby było warto tą relację dalej utrzymywać. No po prostu zobaczymy, tak, co tutaj w kartach nam wyjdzie. Dzisiaj użyję też kart typowych orkli miłości. Zobaczymy, jaką energię też nam tutaj te karty przemycą, że tak powiem, w tym rozkładzie. Tak jak to u mnie w filmach, wybieracie sobie kartę numer 1 lub kartę numer 2. Karta numer 1, as kielichów, karta numer 2, trzy kielichy, czyli karty bardzo takie uczuciowe, uduchowione, obie. Tylko po prostu Wy sobie wybierzcie, z którą bardziej synchronizujecie, z którą się widzicie w tym czytaniu bardziej. Lub talię, tak? Talia numer 1, talia numer 2. Wybierzcie sobie, którą może ewentualnie chcecie bardziej synchronizować się z talią, którą będę robiła czytanie. Zaczniemy od karty numer 1. A może jeszcze wiecie co? Zrobimy sobie w międzyczasie kartę przewodnika, bo już dawno tego nie robiłam ostatnio. Karta przewodnika. Ktoś mi ostatnio tutaj pod filmikiem napisał, którymś już nie pamiętam, czy pani aby na pewno tasuje karty? Tak, słuchajcie, tasuję karty, nawet jak wy tego nie widzicie może, bo mam tak ustawioną kamerę. Karty są tasowane, karty są oczyszczone. Także o to się nie martwcie. Tutaj wszystko jest tak jak trzeba. Może z powrotem. I zobaczymy tutaj przy tej relacji, przy tym pytaniu bratnia dusza, czy on też tak Was odbiera. Możecie sobie pomyśleć w tym momencie pytanie podczas mojego tasowania karty anielskiej. To też jest orkla anielska. Zobaczymy, co Wam tutaj wyjdzie. Jaka odpowiedź. Tak. Czyli tutaj, jak mówię, nie trzeba nawet za dużo dopowiadać. Karta anielska, przewodnik na Wasze pytania. Czyli i on jest Waszą bratnią duszą i to, co czujecie, to jest prawda. To tak naprawdę takie są jego uczucia, tak? Tak, wszystko, co macie, jakie macie pytania i wątpliwości odnośnie tego uczucia i tej osoby, na tak, czyli Wasza intuicja Was nie zawodzi i to, co czujecie w sercu, też Was nie zawodzi. Zrobimy sobie od razu tą kartę, żebym nie zapomniała, dla dwójeczki. Dla osób, które synchronizowały się z kartą numer 2. Tak samo możecie przystopować, pomyśleć, zastanowić się nad pytaniem. Lub jeżeli nie macie pytania, to zobaczymy, co karta Wam tutaj będzie chciała przekazać. Zaczekaj. Czyli z pewnymi decyzjami, z pewnymi ruchami, że tak powiem, w życiu, zaczekaj. Jeżeli nie jest tak, nie ma takiej potrzeby, żeby to robić tu i teraz, na ten moment, zaczekaj. Wybierz inny moment, poczekaj na odpowiednią chwilę, nie spiesz się. Ta karta właśnie to oznacza dla Was, dla osób, które synchronizowały się z numerem 2. I teraz wszystkie pytania oczywiście, które będą tutaj w tym czytaniu, będziecie mieć w opisie na dole. I teraz zobaczymy relację między Wami na ten moment, tu i teraz, jak to wygląda dla karty numer 1. Pamiętajcie, że uczucia i myśli ludzi się zmieniają. Co prawda kart Tarota nie powinno się pytać o to samo bez przerwy lub nawet zadawać to samo pytanie, tylko w inny sposób, próbując jak gdyby kartę trochę oszukać, gdyż karty okłamią, ale w rozkładach ogólnych to jest tak, że tu się 1000 energii przewija, 1000 osób siedzi po drugiej stronie i zawsze ta myśl, i zobaczcie, jaka karta mi się przewróciła, i zawsze ta myśl może być skierowana do innej osoby. Dlatego tu aktualizacje są i tak dalej na moim kanale. Czyli patrzymy. Relacja między Wami, od tego zaczniemy na ten moment. Uczucie, chemia, pożądanie, pragnienie, silna więź. Czyli jednym słowem bratnia dusza, tak? Między Wami. Wy to czujecie, ta karta oznacza, że to jest takie intuicyjne, burzliwa relacja. Bardzo burzliwa relacja. Wręcz bym powiedziała taka, ścieracie się. Na zasadzie dwa silne charaktery, dwie silne osobowości. I tu też jest ten silny charakter po stronie energii żeńskiej, czyli jeżeli Wy występujecie w energii żeńskiej lub osoba, o którą pytacie, jest w energii żeńskiej, to jest to dosyć taka silna osoba. Wasz związek stoi teraz na etapie, co jest między Wami, wyboru, czyli podjęcia wyboru, podjęcia decyzji odnośnie Waszej relacji, Waszych spotkań, o, widzicie, Waszych spotkań, relacji, tego, co się między Wami dzieje. Tu się dzieje po prostu burzliwo, jeżeli chodzi o wybór, a na to potrzeba spokoju i czasu. Tak mi się tu pokazuje. Relacja między Wami, relacja między Wami. Do każdego pytania rozłożę orklę tą miłosną.
No tak, jak to nieraz mówię, to jest Wasza relacja, to jest to uczucie, jest tak jakby dla części z Was to jest długo już trwa ten związek i te przepychanki takie być z nią, nie być, być z nim, nie być, bardzo długo to już trwa. Tu występuje zmęczenie takie już tym, taka stagnacja, że nie ma żadnego ruchu, nic się nie dzieje w tym temacie, wszystko jest tak samo, wraca do punktu wyjścia i tak jakbyście po prostu dziury w tym samym worku ciągle łatali, tak? Czyli no, wszystko się rozsypuje, wszystko nie idzie tak, jakbyście chcieli. Chcielibyście, żeby to szło do przodu, a to stoi w miejscu. I kolejna łata na dziurę i do przodu, tak? I jak gdyby łatacie ten worek z nadzieją, że coś z tego będzie, że to będzie to uczucie w końcu, będziecie z tym partnerem lub z tą partnerką, tak? Lub ewentualnie, że ona do Was wróci, bo też tu jest taka energia. Zobaczymy zaraz przy tym pytaniu relacja między Wami, co nam tutaj Orkla pokaże. Przy tym pytaniu. I tu, kochani, wychodzi Wam pasja. Wasze serce i dusze cieszą się, będąc ze sobą, tak? Przy tej relacji, relacja między Wami, pasja, czyli namiętność, pożądanie, pragnienie, fizyczność. Wasze po prostu serca będąc razem i wasze dusze śpiewają z radości po prostu. Tak bym to powiedziała w skrócie, tak? Zobaczymy. Teraz będzie, co on czuje do ciebie, tak? Czy ona, co on czuje lub ona do ciebie. Użyjemy tych samych kart, bo jest ta sama talia. Zobaczymy, co nam karty pokażą. Co on czuje lub co ona czuje do ciebie. No miłość, uczucie. Jest też zagubienie przy tym. Zobaczcie, drugi raz ta sama karta wypadła, czyli jest tak jak, no tak jak na początku, tak? Uczucie, miłość, pożądanie, pragnienie, bratnia dusza. To jest wasza bratnia dusza i wy to czujecie. Ta osoba jest pogubiona, w waszej energii też jest zagubienie wyczuwalne. Nie wiecie, co zrobić, jaki zrobić ruch, żeby po prostu być żebyście mogli być razem i żebyście byli szczęśliwi, tak? Na ten moment i na tą chwilę. Co on czuje do ciebie lub ona. Chce się z tobą spotkać, odezwie się do ciebie, napisze, zadzwoni, ale myśli o spotkaniu, takim, żebyście po prostu się zobaczyli, bo tutaj może być dla części z was ta osoba daleko, myśli o tym spotkaniu, bo już ma dosyć tego, że jest daleko od was i po prostu, no, dusi się, tak? Tak jakby był w niewoli lub była w niewoli, Pragnie spotkania, pragnie Was w końcu zobaczyć i to jest na zasadzie jak promień słońca na twarz po zimie, tak to spotkanie dla tej osoby będzie z Wami. Tak znaczyło. Zobaczymy, co on czuje do Ciebie przy orkli. Jaka nam karta tu wyjdzie. Przy uczuciach wybierzemy sobie trzy, jedna nawet wypadła. Warto czekać. Warto czekać. Warto czekać na tą relację. Warto czekać na to uczucie. Jak gdyby Twój wysiłek włożony w to uczucie przyniesie oczekiwany rezultat. Uwolnij siebie. Uwolnij siebie od wszelkich, jakby to Wam słowa mi zabrakło. Uwolnij siebie z tej klatki takich niedopowiedzeń, niedomówień, z tych domysłów. Sama siebie lub ty sam siebie osaczasz, zamykasz w klatce, zamęczasz pewnymi rzeczami. Czas przejąć kontrolę nad własnym życiem, jeżeli chodzi o to uczucie, tak? Twoja miłość jest bezpieczna. Otwórz swoje serce, dostaniesz dużo energii, tak? Poczujesz siłę tej miłości, tego uczucia. I słuchajcie, i to jest w pytaniu, co on do ciebie czuje. Czyli jeżeli chodzi o waszą energię, to tak jak powiedziałam, i to jest to samo, jeżeli chodzi o jego energię. Czyli on tak samo jest osaczony, on się czuje tak jak uwolnij siebie, pokażę wam, bo tu jest ten obrazek taki dosyć wymowny. Widzicie? Jednorożec zawsze się z magią kojarzy, ale tu jest on uwięziony w klatce, w przepięknym lesie, ale w klatce. Uwolnij siebie, czas iść do przodu, czas wziąć kontrolę nad własnym życiem, tak? Przy tym pytaniu. Zobaczymy kolejne pytanie. Czy on odwzajemnia uczucia tak samo jak ty? Czy patrzy na to uczucie tak samo jak ty? Czy on, ona odwzajemnia uczucia i patrzy na to samo uczucie tak jak ty? Zobaczymy. Nie do końca. Nie do końca, a zaraz Wam powiem dlaczego. Być może nie do końca, bo tutaj jest mężczyzna, chociaż widzę, że uczucie miłości, romansu i chemii i bratniej duszy jest, czyli on też to odczuwa lub ona. Ale to jest osoba taka bardzo taki manipulant, manipulantka, który ma nad Wami bardzo dużą przewagę i kontrolę. To może dotyczyć osób, które mają partnera daleko od siebie, który nie jest blisko przy nich, tak? To powyżej 50 kilometrów.
Ta osoba jest tam zakorzeniona w tym miejscu, w którym jest i w którym przebywa w tym momencie i ciężko jej będzie wywrócić do góry nogami życie dla Was. Chociaż Wam to mówi. Centralnie jest tutaj, że mówi Wam, że wszystko zostawi, że będzie z Wami, że musicie poczekać, że to jeszcze trochę czasu i tak dalej. I rzeczywiście ona tak myśli. Ona odczuwa tą bratnią duszę, że jesteście jej bratnią duszą. Ale z jakichś przyczyn nie może Wam do końca wyjawić całej prawdy i nie może Wam do końca powiedzieć, że to może bardzo długo potrwać wbrew pozorom, tak? Bo tu jest lęk przed stratą Was, tak? Czyli nie do końca odwzajemnia te uczucia tak jak Wy. Też czuję, że jesteście jej bratnią duszą, ale nie, aż tak się nie angażuje, bym powiedziała, w tą relację jak Wy, tak? Zobaczymy orkle. I teraz tak, skup się na pracy, skup się na swoich finansach, taka rada, tak? Bo ta osoba skupia się na tym w tym momencie. Tutaj może być coś, problem może leżeć i to jest tak, czy odwzajemnia uczucia tak samo jak Ty. Nie do końca odwzajemnia przez problem, przez pryzmat rodziny. Czyli w głowie ma, może to być osoba, która ma rodzinę i w głowie ma to, że jak zmieni swoje życie dla Was, to ukrzywdzi własną rodzinę, dzieci. Szczególnie tu chodzi o dzieci. I zobaczcie, wedding, this situation. I ta sytuacja, która teraz się między Wami dzieje, może prowadzić do nawet ślubu. Słuchajcie, to może być nawet z tego poważny związek naprawdę, bo karty pokazują, że ta osoba skupia się, żeby o Was nie myśleć, to skupia się na karierze, na pracy, żeby odpędzić te myśli od Was. Te myśli są zbyt silne, na tyle, że ona myśli, żeby odejść, ale przez pryzmat tego, że część ma rodzinę i dzieci, po prostu no, to wszystko się odwleka, tak? Boi się, że skrzywdzi i zrani rodzinę. Szczególnie chodzi tutaj o dzieci. Ale relacja jest na tyle poważna i na tyle silna, że może tu dojść między Wami do ślubu, tak? Czyli to uczucie ona widzi trochę inaczej niż Wy, co nie zmienia faktu, że no też są to silne uczucia dla tej osoby. Zobaczymy jeszcze, kochani, co zrobić. Takie pytanie zadamy. Jakie podjąć kroki, żeby było warto, żeby ta relacja miała sens, tak? Jakie podjąć kroki, żeby było warto? Jakie podjąć kroki, żeby było warto? Spotkać się na pewno, zaryzykować, postawić wszystko na jedną kartę, bo tu jest, widzicie, uczucie. Tu jest karta serca, czyli macie się w sercu, to jest bratnia dusza. Nowe uczucie, postawić na to uczucie, zacząć wszystko od nowa dla Was, schować wszystkie urazy, wszystkie niedomówienia, niedopowiedzenia, zostawić za plecami Pogodzić się z pewnymi rzeczami, z pewnymi faktami, tak? Jakie podjąć kroki? Nie naciskać, nie manipulować, pogodzić się z sytuacją na chwilę obecną tu i teraz i tak się nic nie zmieni, a jeżeli chcecie być z tą osobą, to tutaj ewidentnie no to będzie przeszkadzało. To może zniechęcić to uczucie, tą osobę do Was, tak? No i tak, no i na tyle mamy. Tyle mamy z tego rozkładu dla karty numer 1. Jeszcze zobaczymy też tutaj do tego pytania, jakie podjąć kroki, żeby było warto, Orkle. Jakie podjąć kroki, żeby było warto. Daj szansę swojemu uczuciu. To jest praca nad związkiem. Zobaczcie, jaka piękna karta. Praca nad związkiem. Daj szansę temu uczuciu, tak? Nie skreślaj tego uczucia. To na zasadzie orkli. Zobaczymy, co tutaj nam wyjdzie dla rozkładu numer 2. Czyli tak jak mówiłam, zaczekaj z pewnymi decyzjami, nie spiesz się, niepochopnie, pomału, obserwuj. Zobaczymy teraz. Relacja między Wami tu i teraz. Zobaczymy, jakie energie tutaj nam się pokażą. Dla części z Was świeże, nowe uczucie. Tu nawet będzie uczucie, że to tak się przerodziło z czegoś. Tak naprawdę nie wiadomo z czego. Mogliście się już znać, mogliście się już widzieć i tutaj raptem coś się zadziało, tak? I jest szok. Jesteście w szoku, bo nie sądziliście, że do czegoś takiego może dojść. To może być wasz przyjaciel, wasz znajomy, wasz kolega. To może być nawet kolega waszego męża lub waszej żony. Jest w zależności, jaka energia jest po drugiej stronie. Zobaczymy. Relacja między wami na ten moment i dwie mi się wyciągnęły. No ciągle mi wychodzi ta relacja przy pracy, czyli osoba, którą znacie z pracy, osoba, która jest przybita, przytłoczona tym uczuciem w pracy, myśli, boi się, że się wyda, że ktoś się dowie. Osoba przy wyborze bardzo dużym, ciężkim wyborze dla niej na ten moment, na tą chwilę. Nawet tu jest strata pracy, czyli na zasadzie albo ona będzie, ta osoba chciała odejść z pracy, albo wy tą pracę stracicie, albo już straciliście na takiej zasadzie, a tą osobę poznaliście przy pracy. Tak to wygląda. Taka relacja między wami się tutaj pokazuje dla takich energii. Pamiętajcie, kochani, że rozkład jest ogólny. Nie z każdym będzie synchronizował, nie z każdą energią będzie współpracował, ale na pewno z częścią tak. No i dobrze, zobaczymy. Orkle przy relacji między wami. O, nie no, aż tyle to nie. Przypadek? Nie sądzę, zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, jaka karta nam wyjdzie orkli przy tej relacji. Atrakcja. Jesteś bardzo atrakcyjny fizycznie i uczuciowo, emocjonalnie dla tej osoby.
Widzicie? Piękna karta, czyli atrakcyjność fizyczna, pożądanie, to jest to coś wokół, taki magnes, tak? Przy tej osobie, widzicie, jaka piękna karta? Mi się pokazuje. Atrakcyjności. Dobrze. Zobaczymy teraz pytanie. Wiemy, jaka relacja między Wami, co on czuje do Ciebie. Co on czuje do Ciebie na ten moment, na tą chwilę. On lub ona się poprawiam. Romans. Dla części z Was to jest romans. Ewidentnie pokazuje się jako karta romansu, karta kochanków, uczucia w ukryciu. No i tak jak mówię, tak jak tam wyszło, pociągu takiego fizycznego, pożądania, chemii, magnetyzmu, czegoś, czemu nie można się oprzeć. Co on czuje do Ciebie na ten moment? Czuje tęsknotę i samotność, tak jakby by był problem ze spotykaniem się. Chce zacząć wszystko od nowa, chce zmian, chociaż te zmiany z jakimiś przeszkodami się wiążą. Chce Cię uszczęśliwić, tak? Coś Ci obiecuje, bo tu widzę ewidentnie, że jest obietnica, że będzie z Tobą, że no, w romansie zostawi tamtą żonę, czy zostawi męża, czy partnera, partnerkę. Jeżeli wchodzą w grę długoletnie związki partnerskie, bo tu nie muszą być wcale łączone ślubami. Ta obietnica trochę się cieniem na niego kładzie lub na nią, na to uczucie, bo on marzy o Was, śni o Was, tutaj nawet występuje w snach, występujecie w snach, tak? Czyli to pragnienie, tęsknota, chęć zbliżenia, to po prostu nawet mu się śnią po nocach. Tak to wygląda, takie uczucie, tak? Zobaczymy Orklej, co on czuje, ona do Ciebie na ten moment, na tą chwilę. No i widzicie, przy romansie, jak nic, przy romansie. To jest taki karta takiego bawidamka, karta radości, karta zabawy, karta szarmancka, recepta na romans, czyli Twój duch, jeżeli chcesz, żeby ten romans trwał, jak gdyby Twój duch, Twoja dusza błyszczy, świeci, pragnie, przyciąga jak magnes tą osobę, tak? Taka karta przy Was, przy tej relacji, co on czuje i to jest odwzajemnione, energia po dwóch stronach, waszej i jego, jest identyczna, przyciągacie się jak magnesy, tak? Czy on odwzajemnia to samo uczucie, tak samo uczucie, tak jak Ty to widzisz, tak? Czy w ten sam sposób odwzajemnia uczucie do Ciebie? Tu od razu wyszło, że jest bratnia dusza, od razu. Tu Wam wyszła karta miłości, ale jeszcze nie tak zwanej bratniej duszy. Zobaczymy zaraz, co on...
Czy on widzi to samo tak jak Ty? Na zasadzie, na ten moment, na tą chwilę on ma smutek. On ma smutek, tęsknotę, jest gdzieś daleko, ma myślenie, rozdrabnia wszystko, analizuje. Dla części z Was urwał kontakt, myśli nad tym, czy dobrze zrobił lub zrobiła. Po raz drugi wybór, ta sama karta. Po prostu zastanawia się, czy dobrze postąpił lub postąpiła. Dla części z Was to jest osoba, która urwała z Wami kontakt na ten moment, na tą chwilę, bo trochę inaczej patrzyła na tą relację niż Wy. Dla części z Was ta osoba po prostu chciała tylko romansu, a potem jak się, jak gdyby ten romans zakończył, stwierdziła, że jednak to było coś więcej i czuje coś więcej, tak? Tak to się tu przedstawia, że trochę to uczucie zaczęło tą osobę przerastać. Tak. I zaczęła po prostu odczuwać tęsknotę i potrzebę bycia z Wami. Zobaczymy, czy on odwzajemnia to samo uczucie tak jak Wy. Zobaczymy, jaka orkla nam wyszła. No i spadło. Pozwól tej sytuacji toczyć się po swojemu, tak? Nie kontroluj tej sytuacji, ona będzie miała swój bieg. Nie masz wpływu na to, jak to się potoczy, po prostu. Wszystko, jak gdyby tutaj w rękach, tu pokazuję aniołów, ale na zasadzie wszystko w rękach losu. Sytuacja potoczy się sama, niezależnie od Twojego posunięcia, Twojego kroku. W obie strony, tak? Czyli tu jak gdyby nie macie wpływu na decyzję tej osoby. Wy nie macie żadnego. To i tak, tak jak będzie miało się potoczyć, potoczy. Jakie kroki podjąć, żeby było warto, żeby było lepiej? Już. Poczekać, aż się zadzieje. Poczekać, bo zmiany przyjdą. Poczekać, aż miną przeszkody, bo tu ewidentnie się pokazują przeszkody. Mieć nadzieję przede wszystkim. Nie patrzeć na związek przez pryzmat kolejnych naszych wcześniejszych doświadczeń, bo tutaj widać, że wszystko jak gdyby potoczy się bardzo dobrze i ta osoba, jeżeli przestała się odzywać, to się do Was odezwie, tak? Czyli na zasadzie przestała się odzywać, odezwie się. Nie naciskać, nie wywierać jakiegoś wpływu na tą osobę, bo to i tak musi się potoczyć swoim rytmem, swoim torem, tak jak nam wcześniej karta pokazała. Tu nic nie przyspieszymy, a wręcz możemy pogorszyć. Zobaczymy orklę, jaka nam tutaj wyjdzie. Jakie podjąć kroki, żeby było warto. I już mi wypadły dwie.
I Twoja miłość jest bardzo silna, a Twój flirt to światło dla Twojej energii. Czyli na zasadzie te karty mówią nam o tym, bo wypadły w tej relacji, że to uczucie jest tak silne, że przetrwa. Czyli nawet jeżeli ta osoba, to się tyczy tej osoby, która urwała kontakt, to ta osoba do Was wróci, bo te uczucie jest zbyt silne i zbyt bardzo tu jest, jak gdyby ciągnie tą osobę do Was. Mało tego, tu wychodzi, że dla części z Was to jest bratnia dusza, bo tu wychodzi mi połączenie Waszych dusz, Waszego duchowego uniesienia i Waszego uczucia, czyli Wasze dusze jak gdyby są duchowo połączone, czyli bratnia dusza, jak nic, tak? No i co, kochani? Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności nie wiem, o której godzinie to oglądacie. Dziękuję za subskrypcję, za komentarze. Wszystkie nowe osoby witam na kanale, te, które są pierwszy raz u mnie na kanale. Zapraszam do subskrybowania, będzie mi bardzo miło. No i co? Widzimy się w następnym czytaniu. Jeżeli macie jakieś pomysły na filmiki, chcielibyście, żebym coś nagrała, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam serdecznie.